Cześć dziewczyny, witam Was z powrotem na moim kanale. Znowu tu jestem. <laughs> Wiem, że miałam wrócić za 3 miesiące, ale jednak jest inaczej i wracam już teraz. Jeżeli jesteście zainteresowane tym, jak wykonać taki makijaż, bardzo mocny, ale wiecie, że ja bardzo mocne makijaże noszę na co dzień i lubię, więc u mnie będą się takie właśnie często pojawiać. Jeżeli jesteście zainteresowane tym, jak go wykonać, to zapraszam do dalszej części filmiku. Pa, pa! A więc zaczęłam od nałożenia podkładu, zmiksowałam dwa, znaczy zmieszałam dwa, 51 Vanilla Curl z Bourjois i NYX w kolorze 06 Natural Beige. Nałożę na wszystkie niedoskonałości concealer z Maybelline z serii Fit Me i to jest w kolorze 10 Light. Zrobię makijaż, który się Wam w sumie spodobał na Instagramie. Właśnie, jeżeli ktoś jeszcze nie wie, to ja mam Instagram. Zapraszam Was na tą właśnie platformę, bo w ten sposób się najłatwiej komunikować i nawet jak nie nagrywam filmików, to robię często zdjęcia mojego makijażu, który mam w dany dzień i tam możecie sobie właśnie podpatrzeć, może akurat spróbujecie sobie odtworzyć coś, co ja mam na oczach. No i dzisiaj sobie przypudruję też dolną powiekę i jeszcze korektor pod oczami, który sobie nałożyłam, pudrem z Ben Nye Neutral Set. I to jest taki biały puder, który nie zostawia tak naprawdę na powiece żadnego koloru, więc, znaczy na skórze, nie na powiece, ale ogólnie na skórze. Ok, a więc makijaż oka zacznę od zaznaczania załamania powieki takim odcieniem ciepłym bardzo brązu i to jest Soft Brown z MACa. Także idę tylko po załamaniu i tylko wewnętrznej, nie wewnętrznej, tylko w zewnętrznej stronie powieki. Jak już ta największa ilość koloru, którą nałożyłam, jest tutaj w załamaniu, to wtedy już poruszam się pędzelkiem troszeczkę wyżej, bo ten kolor wtedy nie roznosi się tak naprawdę na całą powiekę taką dużą warstwą, tylko już tą końcówką, która jest na tym pędzelku. Teraz biorę cień KID, też z MACa i dokładam właśnie tego cienia w załamanie. I troszeczkę wyciągam ten cień, tak idąc Jakby od zakończenia linii wodnej w stronę brwi, końcówki brwi, żeby tutaj troszeczkę powstało mi takie kocie oko. Okej. Tutaj dosyć mocno wygląda to, widzę w kamerze, ale uwierzcie mi, że to tak mocno aż nie wygląda przy świetle takim dziennym. Teraz biorę taki mniejszy pędzelek, on już jest brudny. <laughs> Nie pytajcie dlaczego. I będę dokładać takiego ciemnego cienia z paletki Wet n Wild. I teraz będę przyciemniała załamanie bardziej kolorem takim najciemniejszym z tej paletki i on właśnie tutaj jest określony, że jest do crease, czyli do załamania. Także nabieram troszeczkę na pędzelek, taki malutki, to jest Sigma Blending E36, to jest taka trochę jakby miniaturka 217, strzypuję. Pamiętajcie, żeby zawsze strzypywać pędzelek, wtedy będziecie miały 100 razy mniej obsypywania się, albo zupełnie unikniecie obsypywania się cieni. Dołożę jeszcze troszeczkę tego cienia KID MACa, czyli tego. Teraz na całą tę ruchomą część powieki będę nakładała cień, ten tutaj taki, w sumie on jest bardzo nietypowy, bo on ma w sobie fioletowo, srebrno, złoto, różowe drobinki. No jest śliczny ogólnie. Będę go nakładała na wewnętrzną część powieki i tutaj środek. Teraz będę zaznaczała dolną część powieki i w sumie tutaj w zewnętrznym kąciku nadam takiego ciemnego akcentu, żeby ta górna powieka się tutaj ładnie mi łączyła z dolną. I znowu właśnie użyję Soft Brown zmieszanego z tym ciemnym kolorem. Wewnętrzny kącik powieki rozświetlę takim ciepłym odcieniem złota. W sumie to jest bardziej taki szampański kolor, czyli Mary-Lou Manizer, mój ulubiony rozświetlacz, taki w sumie multiusługowy, bo on i nadaje się tutaj na właśnie wewnętrzny kącik i na całą powiekę, wszędzie po prostu, także każdemu go serdecznie polecam.
bo jest po prostu świetny, taki uniwersalny produkt. I jeszcze nie wszystko, bo teraz właśnie chciałabym ten cały makijaż troszeczkę urozmaicić i dam sobie na tutaj dolną powiekę, ale wiecie co, w sumie zmieszam te dwa ostatecznie. Wtedy zobaczymy może, jaki będzie efekt, może będzie taki, o jaki mi chodzi. Wcześniej użyłam na tamtym makijażu, który pokazałam na Instagramie, zupełnie innego cienia, tylko że zapomniałam go wziąć ze sobą tutaj do kredki, gdzie nagrywam ten filmik. <laughs> Także mieszam te dwa cienie, ale chyba przewagę daję właśnie tego cienia. No i będę nakładała go na dolną powiekę. Na podłuk brwiowy nałożę matowy cień, ten co zwykle nakładam, czyli ten Foxy. Także nic nowego. Ponieważ ten tutaj cień to nie jest taki typowo czarny, matowy, tylko że właśnie on ma te złote drobinki, to ja, chcąc sobie jeszcze bardziej przyciemnić ten kącik, wiem, już jest ten makijaż <laughs> bardzo mocny, ale to nic, nie musicie go nakładać na dzień, jeżeli jest dla Was za mocny. Ja na przykład nie mam żadnego problemu z nakładaniem mocnego makijażu na dzień, bo nie wiem, nie jest to dla mnie jakieś tabu i to po prostu, jeżeli Wam to odpowiada, to idźcie w tą stronę, jeżeli nie, no to zrezygnujcie. Ale ja jeszcze dodam właśnie czarnego cienia. Czarny matowy to jest bardziej w ogóle, to jest najbardziej czarny cień, jaki spotkałam w tej paletce Naked 2 i to jest Blackout. Strzypuję i będę go nakładała tutaj właśnie. Będę teraz tutaj czyścić zewnętrzną jakby część tego makijażu concealerem, którego używałam pod oczami i nadając też temu makijażowi takiej ostrości. To jest bardzo taki standardowy sposób na wyczyszczenie i też nadanie właśnie makijażowi tych takich granic, które często zanikają poprzez blendowanie. Dołożę jeszcze do tego makijażu kreskę eyelinerem i będę używała teraz eyelinera z Elfa. Teraz jak już mam narysowane kreski na górnej powiece, to na dolną linię wodną nałożę taką kredkę w kolorze takim ślicznym, nie wiem, o tutaj widać, on jest taki właśnie błyszczący kolor szampana trochę i on się nazywa Yogurth, to jest 611 z NYX i nałożę sobie na linię wodną oczywiście.
Ok, teraz wytuszuję rzęsy maskarą z Jordany. W ogóle ta maskara, powiem Wam szczerze, że na początku w ogóle była kiepska, osypywała się, po tygodniu wróciłam do niej i była już cudowna, także nie skreślajcie od razu tuszów po pierwszym użyciu, jeżeli Wam się osypują. Czasami one po prostu muszą trochę poleżeć. Brwi mam już wytuszowane. I teraz no tutaj mi, poczekam, aż mi tutaj to, co spadło, zaschnie, to wtedy będzie łatwiej to zeskrobać. A teraz wezmę się za resztę mojej twarzy i ogólnie teraz dopiero przypudruję całą twarz. Nie mam przy sobie niestety chusteczki, ale fajnym sposobem na utrzymywanie się całego podkładu trochę dłużej niż zwykle jest zebranie po nałożeniu i po odczekaniu jakiegoś tam czasu. Nie musi być to nie wiadomo ile czekania, po prostu trochę odczekajcie i z takim papierem toaletowym jeszcze przerwanym na pół, to znaczy tą warstwą taką bardzo cieniutką, zbierzcie nadmiar podkładu i wtedy jest wszystko bardziej naturalnie to wygląda. Jezus Maria, nie mogę się wysłowić, przepraszam. Ale ogólnie wtedy podkład się będzie Wam ładniej trzymał, ładniej wyglądał i ogólnie będzie wszystko fajnie wyglądało, naprawdę. Także teraz sobie trochę przypudruję moją twarz tym samym pudrem. Na policzki nałożę róż w takim pięknym odcieniu morelowym. A na resztę twarzy trochę się opalę bronzerem Bahama Mama. Na usta nałożę szminkę z Sephory i to jest kolor 04, taka różowa. Zmieszam ją ze szminką z Celi 602 Nude. Użyję jeszcze rozświetlacza Mary-Lou Manizer. Ok dziewczyny, a więc tak wygląda skończony makijaż. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobał i że cieszycie się, że do Was wróciłam. I chciałabym Wam wszystkim podziękować za to, że jest Was już dzisiaj, jest Was już 500. Także w ciągu kilku dni zyskałam tak wielu widzów, a to wszystko dzięki Kredce, której z tego miejsca chciałabym serdecznie podziękować. Kredka, dzięki! <laughs> <laughs> To wszystko dzięki niej. Teraz jestem u niej i nagrywam u niej, także jestem tak wdzięczna, nawet sobie nie wyobrażacie. I dziękuję Wam, że jesteście też ze mną. Także przepraszam, że ten makijaż nie jest identyczny, taki jaki był na zdjęciu, ale widzicie, ciężko jest zrobić coś zupełnie tak samo, zwłaszcza kiedy jest się trochę zestresowanym, bo trochę mnie nie było na YouTubie i sami wiecie, jak to jest. No, także dziękuję Wam za oglądanie i jeżeli Wam się podobało, to kliknijcie kciuk w górę, a jeżeli Wam się nie podobało, to możecie kliknąć kciuk w dół. <laughs> Dziękuję Wam bardzo jeszcze raz i pozdrawiam, pa pa!